Uwaga! Oglądasz ten filmik na własną odpowiedzialność. Może on gwałtownie zmienić twoje życie. Doktor Who. Doktor. Lekarz. Medycyna. Biologia. Tasiemiec uzbrojony. Tasiemiec uzbrojony to pasożyt. Pasożyt rymuje się z alfa-deglukopiranozylo-beta-defruktofuranozyt. Alfa-deglukopiranozylo-beta-defruktofuranozyt, czyli inaczej sacharoza, zwana potocznie cukrem. Cukier. Cukier jest biały. Przeciwieństwem białego jest czarny. Michael Jackson był czarny i biały. Michael Jackson ma 14 liter. Kapibara wielka również ma 14 liter. Przypadek? Nie sądzę. Tylko co ma kapibara wielka do tego, że doktor Who to Illuminati? Może doktor to tak naprawdę kapibara w przebraniu? Nie wiem, i być może nigdy nie poznamy odpowiedzi na te oto pytanie. Może to i nawet lepiej. Wracając do tematu. Kapibara wielka jest większa od kapibary małej. Wielka. Góry są wielkie. Góry. Wspinaczka. Do usuwania metalowych elementów sprzętu wspinaczkowego służy jebadełko. Jebadełko ma 9 liter, niebieski też ma 9 liter, TARDIS jest niebieskie, TARDIS jest większe w środku, Illuminati też jest większe w środku. Ej, zaraz, zaraz, nie wiemy, czy Illuminati jest większe w środku. Widocznie Illuminati chce, abyśmy wiedzieli, że jest większe w środku, wiedząc przy tym, że uznamy to za nielogiczne i w ten sposób będziemy myśleli, że nie jest. Doktor Who równa się Illuminati confirmed. Wydaje mi się, że w Biedronce ukryte jest pomieszczenie z takimi machinami, do którego wstęp mają tylko Illuminati, żeby móc tam torturować swoich wrogów. Ale to tylko przypuszczenia, wróćmy do tematu. Średniowiecze. Dżuma. Dżuma to choroba. Gorączka krwotoczna, którą wywołuje wirus Ebola, też jest chorobą.